Siemandero. Dzisiaj pomyślałem sobie, że posprzątam koparki, bo niedziela słoneczna. No i wziąłem się za robotę, zacząłem sprzątać. Dwudziestkę szóstkę trochę ogarnąłem i od razu się wkurwiłem. <laughs> Bo wczoraj robiłem takie kopanie przyłącza. Elektryk, elektrykę kopałem i był tam taki orzech, kurwa, nie wiem, jakieś drzewo. I zaczepiło, zaczepiło gałęziami, stukało mi w kabinę. Chciałem to wyciąć, ale tam właściciel mówił, że nie, że coś tam, że mówię, chuj, jakoś tam obkopię. Ale był taki moment, gdzie gałąź zaczepiła mi o lampę z przodu. Ta lamp- i lampę dodusiło do szyby, tej górnej. No i co się okazało? Okazało się, że szyba pękła. Dokładnie tak samo jak w małym Yanmarze. Ładnie wam pokażę zaraz. O. Tutaj jest pęknięta, to jest akurat mały yanmar osiemnaście. Też było tak, tylko że tu akurat tutaj zaczepiło. No i co? Zapewne pójdzie dalej. Później wam pokażę, jak wygląda ta szyba, bo tutaj też tylko na początku pajączek był, a później to się rozeszło. Na szczęście nie pękła, znaczy nie rozbiła się ta szyba, nic jej się nie stało, ta już dalej nie idzie, także myślę, że stamtąd też tak będzie. No ale co, nieładnie to wygląda, mnie to wkurzyło. Co jeszcze? Posprzątałem sobie dużego Yanmara trochę. Nie mówię, że go jakoś tam mega wysprzątałem, bo odkurzyłem sobie tak piąte przez dziesiąte, żeby tam nie było kurzu wiele w środku. Szyby pomyłem, bo tam już trochę brudne były, źle się przez te przednie zwłaszcza było widać. Tam dla własnego takiego komfortu, bo tam, tak jak mówię, nie sprzątałem tego jakieś nabłyszczania, pierdoły, bo to bez sensu, bo to zaraz będzie to samo. Zwłaszcza, że akurat to, co teraz robię, przeważnie jak kopię czy coś, to często wsiadam, wysiadam, także nie ma to sensu większego, żebym sobie tam nie wiadomo co robił, plus to, że tak naprawdę nie mam tam klimatyzacji, więc tak czy tak syf się naniesie, więc zrobiłem to tak po łebkach. Co? No i rozkminiłem sobie, bo przecież w małym Yanmarze kamera była, a właściwie monitor odpadł. Była kombinacja kiedyś tutaj na wyświetlaczu, tym oryginalnym założeniu. W ogóle ta kamera to się okazało, że już koparka parę razy jeździła na wynajem, no i już musiała im spaść czy coś, monitor jest popękany, no ale to nic, ale rozkminiłem, że go na przystawkę zaczepię do szyby. Znalazłem taką przystawkę, która powinna się trzymać, a więc yy, mam nadzieję, że będzie teraz tutaj się trzymał.
E, no. Ten monitorek i co? No i zaraz wam pokażę, jak posprzątałem Yanmara. Zresztą postawiłem obok siebie dwie, stoją na podwórku. Będzie można porównać ramię. O, to jest, kurde, tak wcześniej na to nie zwracałem uwagi, bo raczej jak kopałem dużą, to tą dwudziestką szóstką, no to do małej mało kiedy wsiadałem. A teraz stoję obok siebie i tak akurat mam porównanie, jak wygląda ramię w jednej, a w drugiej. To jak patyczek w osiemnastce przy tej dwudziestej szóstce, masakra, to jest przepaść. No ale fakt to jest, jakby nie było dwie kategorie, tak? Druga kategoria, bo to jest osiemnastka dwutonowa, między tym jest jeszcze dwudziestka dwójka i dopiero jest dwudziestka szóstka, tak. No to, to jest różnica. Chociaż już między dwudziestką dwójką a osiemnastką już jest spora różnica. No ale tak jak mówię, to inaczej jest, jak się patrzy na to, powiedzmy, nie wiem, tam na zdjęciach czy coś, a inaczej jak się ma dwie koło siebie i można je sobie porównać, zwłaszcza że może nie tyle co na placu, co można nimi po prostu popracować u siebie, tak jak ja mam. Mogę pojechać sobie tą i mogę pojechać tą. I wtedy widzę tą, naprawdę tą różnicę, bo nawet na placu, szczerze, no widać, że tam to ramię jest mniejsze czy coś, ale tak naprawdę na placu, jak jedziesz sobie potestować tą koparkę, to nie oszukujmy się, gówno sobie tam potestujesz. Też zwłaszcza, że na szybko zawsze coś tam po łebkach się popatrzy, coś tam yy, przedstawiciel pogada i tak to wygląda, nie? E, żeby sobie potestować koparkę, to trzeba ją wziąć do siebie, wziąć ją na jakąś tam konkretną robotę i wtedy można coś powiedzieć na temat tej koparki, ale na pewno nie w ten sposób, że pojedzie się na plac do nich manewrowy, czy to w Yanmarze, czy to w Takeuchi, czy gdziekolwiek, bo yy, na pewno się nie stestuje i nie widać tych różnic, nie? I tak jak mówię, ja tutaj widzę mega przepaść, no ale tak jak mówiłem wcześniej, to jest całkiem inna kategoria wagowa koparki, ale to aż, aż śmiesznie wygląda, że to takie cieniutkie i to coś w ogóle robi. Jak sobie przypomnę rzeczy, które ja nią robiłem kiedyś, to jest... No ale mniejszą większość pokażę wam teraz y, dwudziestkę szóstą. No więc idziemy <clears throat> do niej. O, wam od razu pokażę ramię, ale nie wiem, może później, bo tu słońce świeci. Troszkę ją boczki przemyłem, szybki są. Podłoga, bałagan, mówiłem. Ale co nieco przeczyszczone, szybki sprawy.
O, i jest. O tu. Pękła. Zapewne pójdzie tu i pójdzie tu, ale będziemy to obserwować, zobaczymy. Ale już widać, że idzie. O, tutaj już poszła. O, tak więc super, o, zapach jest. Musi być. <clears throat> A, o i lustereczko. Kurwa, same szkody. Ale nic. Ja tu patrzcie, jak ramię wygląda. No masakra. Patyczek względem tego. <clears throat> Tutaj mreszka musi być. Haczyk. Szmatki. Pomiary i te sprawy. A właśnie. Zrobimy pomiar ramienia. Tu wychodzi nam tym kapturkiem piętnaście. A tu z tamtej strony. A tu dyszka. Niby pięć. Ale patrząc na, na to ramię, a na tamto, to tamto jest dużo bardziej masywne. Niby pięć. A tu gdzieś dwadzieścia. Tutaj pewnie też. A tutaj nie. dwanaście, piętnaście. Nie wiem, ale wizualnie to wygląda dużo, dużo, dużo gorzej. <laughs> Także stoją sobie dwa. Trzy małego trzeba sprzątać i jakoś tam będzie. Do wyścigu dotrwam, jest czternasta trzydzieści, o osiemnastej wyścig F jeden się będzie oglądać. Jeszcze przesmarować na jutro. Tak się zastanawiam, może bym ramię czymś umył, ale nie wiem czym. Nie wiem, jest te, są te specyfiki. Yy, jak to się nazywa? Nie wiem właśnie czym to myją. Chyba ten do blandek coś tam, jak do ciężarówek. Taki koncentrat jest ponoć. Ale nie pamiętam, jak on się nazywa.
No. No także co, będę kończył. Jak sobie pomyślałem, że może bym coś nagrał konkretnie o, o tej albo o tamtej osiemnastce. Jakbyście coś chcieli czy coś, to możecie dać znać, bo nawet nie wiem. Ale tak sobie pomyślałem, że można zrobić jakiś na przykład teścik w wykopaniu, powiedzmy, nie wiem, tam pięć czy dziesięć metrów wykopu, powiedzmy, nie wiem, na osiemdziesiąt centymetrów, ile zrobi ta i ile tamta. Wiadomo, że ta zrobi to szybciej, ale o ile szybciej i no, mogłoby to, bo co lepsze, że niektórzy nie wierzą, że między tą a tą jest taka różnica w kopaniu. Nie wiem, <laughs> trochę mnie to śmieszy, no ale to jest trzytonowa, prawie trzytonowa koparka, tamta ledwie dwa ma. Moc jej jest dużo mniejsza, zresztą jest do czego innego, nie? Każda jest do czegoś. Tamta na przykład do ciasnych dziur, gdzie jakichś podwórków czy coś, ta troszeczkę już może sobie tam poszaleć, nawet po polu czy coś. I niektórzy twierdzą, są tacy, co twierdzą, że, że, że nie ma aż takiej dużej różnicy. Ale podejrzewam, że to są ludzie, którzy nie mieli nigdy do czynienia z większymi maszynami i mniejszą większość, nie będę w to wnikał, ale to mogło być fajne porównanie jednej i drugiej. Jeżeli byście coś na przykład chcieli konkretnie o tej albo o tej, jakieś konkretne zagadnienie, to chętnie coś tam nagram, bo ostatnio już dłuższy czas o tym myślałem, żeby coś tam nagrać konkretniejszego. O, na przykład o dwudziestce szóstce. Niedługo będę robił wymianę olei w, tutaj w silnikach jazdy. Od razu pewnie olej pójdzie do silnika i wszystkie filtry, także też to będzie, też to nagram. Także do zobaczyska.